O Jezus, te zoomy, lumy, dumy. Chodźcie, posprzątacie ze mną salon. W ogóle mój salon to jest teraz żłobek i przedszkole. A nawet kanapy już nie ma, bo ponieważ lubimy oglądać filmy przed telewizorem, jak dziecko zaśnie, no to jest baruk, jak to moja mama lubi określać. Przegrywam tą walkę, powiem wam, z odchudzaniem. Przegrywam. No i jak żyć, dziewczyny? Wy mi powiedzcie. No powiedzcie mi, jak żyć. I jeszcze ta presja, ta presja tego, że ja muszę być zabawna, wiesz, jest taka, taka presja. Jak mnie nic nie bawi ostatnio, w ogóle jestem smutna. Ale jestem smutna dlatego, że nie lubię przegrywać. Nie lubię przegrywać walki ze samą sobą, ze swoją wagą, z tym, że już mi ona przeszkadza, no bo jest lato, jest ciepło, chcę się pokazać, tak? Żeby moje ciało mówiło to, co mówi moja osobowość.
Jesteś zajebista, Klaudia.
<laughs> I odrobinkę próżna. Więc i czym sobie jakby uzupełniam braki? Bo to jest coś za coś, nie? No to zaczęłam robić paznokcie. Tak, zaczęłam robić paznokcie. Pamiętacie mój film o paznokciach? Hmm? No już taka kipiąca czerwona, proszę panią, są święta, ja pani zrobię czerwone paznokcie.
What? What the fuck?
No te czerwone paznokcie rzuciła, jakby kurwa w jej głowie przyszło dwa duchy. Picassa i Van Gogha. Nawiedziło ją dwóch niesamowitych artystów. Zgrzewy jej poszły tu, tu czerwone krwinki jej poszły w oczach, bo ona wymyśliła, że paznokcie, uwaga, w święta mogą być czerwone. No właśnie, yy, więc tak, robię paznokcie. Już mi coraz lepiej wychodzi. W ogóle to powiem wam, premier Mateusz Morawiecki nazywa kogoś takiej osoby jak ja makroprzedsiębiorcą, mikro, mikro, <laughs> makro, a ja znowu o wadze. Mm, Premier Mateusz Morawiecki nazywa takich ludzi jak ja mikroprzedsiębiorcy. Wiecie co mikroprzedsiębiorca ma makro? Długi w zusie i urzędzie skarbowym. E, mikroprzedsiębiorca może jest mikroprzedsiębiorcą, ale ma makroego. Dlatego nie jest w stanie pracować na etat, bo musiałby mieć szefa. My tego nie lubimy. Więc zamiast e, podlizywać się szefostwu, podlizuję się klientom, <laughs> tak? Szukając zlecenia. I wyglądam trochę wtedy jak taki domokrążca, który łazi i mówi e, dzień dobry, możemy porozmawiać o Jezusie? Ja tak dzwonię, dzień dobry, no widziałam pana filmy na pana stronie, ale powiem panu, no ja wiem, że abstrahuję, też mogą komuś postawić kanał, tak, na YouTubie, ale za ile? Ja panu zrobię tą samą jakość taniej. <laughs> Jebane abstrahuję. Nagle tak zeszłam z tematu na temat, tak? Bo myślę sobie, muszę znaleźć jakiegoś klienta, nie? Bo mikroprzedsiębiorca, jak już dostanie ten przelew od klienta, który, od którego wydusi te, swo- te swoje mikrozlecenie, to mam makrogest, nie? Bawim, bawim, ku...
Dwa tygodnie, hotele, śniadania kupione, baseny, syreny, sauny. Pani mi tu przyjdzie, wyprasuje. Więc to jest, to jest piękne. Piękny jest mój salon, którego nie ma ochoty nikt posprzątać, ponieważ Oksana wyjechała. Każdy się w tym domu uważa za pana, nikt za sprzątaczkę. Każdy jest u mnie w domu mikro, bądź niektórzy nawet makro przedsiębiorcami. To nikt się nie schyli po to, żeby normalnie odkurzyć, nie? Więc tak. Więc na chwilkę przerwę. Zorganizuję się na stole i będziemy robić pazury.
By tak chciała być tu ze mną.
Ponieważ jak zaczęłam robić te paznokcie i pokazywać Wam na tych moich Instagramach moje paznokcie, to stwierdzicie, o, to teraz docenisz pracę stylistek paznokci w nail barach.
Docenisz!
To jest drobiazgowa praca, ja to doceniam. Natomiast jest jedna rzecz, którą muszę tutaj troszeczkę podważyć. Że zrobienie jednego koloru, jak mi często proponują te panie, to jest dosyć proste. Z takimi narzędziami, jakie teraz są, że masz te frezerki, frazerki, ja nie wiem, jak to się mówi, jakieś płyny, streny, potem do tego wszystkiego masz lampę, która ci w trzydzieści sekund utwardza ten lakier. No wszystko działa na twoją korzyść. Musisz tylko chcieć to zrobić. A ja miałam pandemię, miałam czas. Mój mikrobiznes nie działał, więc może się w ogóle przebranżowię, zacznę robić pazury, co? Mhm. Czy w ogóle ten świat ma sens? <laughs> Dobra, organizuję sobie stolik. Zaraz wracamy. No dobra, moje drogie, zdążyłam opiłować paznokcie i wymienić bluzkę, ponieważ będę robiła taką właśnie wakacyjną, kolorową stylizację. Tak się wkręciłam w robienie paznokci, że... Cleanerem walnę, a co? Teraz wszystkie stylistki, what? What? Co ona robi cleanerem?
Facepalm, facepalm.
Ja wszystko robię teraz cleanerem. A, skórki. Wiedziałam, że jest coś, czego nie dopracowałam. Także tak, zabawa trwa, będzie, będzie zabawa, będzie się działo. A co jest z tymi waszymi, to takie pytanie do stylistek paznokci oraz fryzjerek. Co jest z waszymi zakładami, że absolutnie prawie zawsze nazywacie je od swojego imienia? Fryzjerstwo Agnieszka, Ewelina Nails, Angela Nails, u Ani kosmetyka i fryzjerstwo. Dziewczyny, robicie fantastyczne, kreatywne rzeczy, a nazywacie swoje zakłady zawsze swoim imieniem. I ja się pytam, warum? O, o co chodzi, że boicie się, że klientka nie zapamięta, że to u pani Ani robi się najlepiej paznokcie, czy tam u pani Ewelinki włosy? No o co chodzi z tym nazywaniem salonu piękności swoim imieniem? Powiedział ktoś, kto nazwał swój kanał swoim imieniem. A jestem hipokrytką, właśnie. Sama nazwałam swój kanał Klaudia Klara, bo też sobie mogłam nazwać Śmieszne Babki albo Śmiejemy się z idiotki. A nie, a nazwałam to Klaudia Klara Vlog. No dobra, robię skórki.
Powiem tak. Auć! Nie umiem robić skórek bez zalania się krwią. Nie umiem, nie umiem, nie umiem. jeden zero dla stylistek paznokci za skórki. Moje ręce wyglądają, jakbym je skatowała. Nie? Taki, taki terror. A nie, chyba teraz nie czas na oliwkę. <laughs> Jakby co, to nic nie widzieliście. Nic nie widzieliście. No dobrze, panie i panowie, nadszedł czas na kolor. Zacznijmy od fioletowego. Fioletowym sobie zrobię, o, tego. Ta, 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 tak wygląda hybrydka w markerze. Cicho, muszę się skupić, żeby skórek nie zalać, ale widzę, że ten się nie rozlewa. No jest to całkiem, całkiem dziecinnie proste. Fajnie jest, że do tych lakierów nie trzeba bazy i nie trzeba topu. Ej, ładnie, już pierwszy raz zakrył. Dobra, lampka. Ha! A najfajniejsze jest, moja koleżanka mnie o nie pytała. I py- jak one się nazywają? Ja mówię, wiesz co, One Touch coś tam. Ja zapamiętałam wszystko, tylko nie, że to jest hybryda, nie? One Touch Hybrid. A ja One Touch, kurwa, co tam było? One Touch, One Touch. I nie pamiętałam, że to jest hybryda, lakier hybryda. Nie. Kiedyś mi kolega powiedział, że ja mam raka mózgu. On zawsze uważał, no ty masz raka mózgu, normalnie idź się przebadaj. Cyk, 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 boki, ty, ty, ty.
Chyba nie ma co poprawiać, bo jest okej. A ty, to jest niezłe. No to który teraz kolorek sobie pani życzy? Proste, jak drut. Mmm. Który kolor? Dobra, wezmę ten.
Ona by tak chciała, ona by tak chciała, ona by tak chciała być tu ze mną.
Uff, dwa tygodnie spokoju, paznokcie pięknie zrobione. A powiem wam, ciężko się żyje, jak się jest Klaudią Klarą. Naprawdę, są ludzie zdrowi, jest Klaudia Klara. Pamiętacie, jak mówiłam, że o, zapamiętałam One Touch, tylko nie pamiętam hybryd, to dziwne, bo to jest lakier hybrydowy, jedyne co mi umknęło. Nie. To nie było jedyne, co mi umknęło. Mnie umknęła generalnie cała nazwa produktu, ponieważ ten lakier nazywa się One Step Hybrid.
One step!
Hybryd. Prawdopodobnie dlatego, że one step, że jednym krokiem robisz od razu hybrydę, że nie wymaga bazy, to bla bla bla. Dobrze mnie podkusiło, żeby to sprawdzić jeszcze raz przy montażu, bo tak mi mówiła, touch? Touch? To brzmi jak piosenka jakaś z M T V. One touch only. No i to właśnie nie było one touch only, to było one step hybrid. A dobra. <laughs> Koniec już, koniec z tym wszystkim i o lakierach. Jak widzicie, no jestem jeszcze głęboko w lesie. No, no, przynajmniej mam spokój z paznokciami na dwa tygodnie. Pa! <laughs> Cześć!